Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z budowy LEGO Miasta. I zapewne zastanawiacie się teraz, jak to możliwe, że to już trzeci odcinek o LEGO Mieście z rzędu.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Najnowsza makieta z Johnem Thunderem przyprawiła mi trochę problemów i mówiąc wprost, mam z nią dość mocno pod górę. Znaczy miałem, bo już udało się to wszystko jakoś tam poogarniać, no ale że chciałbym, aby była dopieszczona, no to przesunę po prostu filmy z jej budowy na wrzesień. I dlatego dzisiaj kolejny, 20 już odcinek z LEGO Miasta, a że jest to taka ładna, okrągła, można powiedzieć trochę jubileuszowa liczba, to zrobimy taki odcinek specjalny, w którym chciałbym Wam przekazać kilka moich rad dotyczących budowania miasta, także usiądźcie wygodnie i lecimy z tematem. Zawsze gdy pada pytanie, od czego rozpocząć przygodę z budowaniem makiet, to odpowiadam w ten sam sposób, czyli zacznij od czegoś mniejszego. No i właśnie w przypadku miast jest dokładnie tak samo. Jeżeli dopiero rozpoczynacie przygodę z budowaniem miasta, będzie to wasze pierwsze miasto, no to warto zacząć naprawdę od jednej małej ulicy z dwoma, trzema budynkami i powoli ją stopniowo rozbudowywać. Pamiętajcie, że nie od razu Rzym zbudowano i tak samo w przypadku LEGO miast nie rzucajcie się od razu na głęboką wodę i nie budujcie makiet, gdzie będziecie mieli 30, 40 czy 50 baseplate'ów do zagospodarowania, bo bardzo szybko możecie się zrazić do tego projektu i nie będziecie zadowoleni z tego, jak to ostatecznie wygląda. No bo trzeba też pamiętać, że budowanie coraz to większych miast niesie ze sobą oczywiście też większe koszta. Więc tak jak mówiłem, jeżeli to jest wasze pierwsze miasto, to zacznijcie od czegoś mniejszego i spokojnie je sobie rozbudowujcie. Bardzo często powtarzam, że przy budowie swoich makiet nie planuję ich jakoś specjalnie długo, nie używam żadnych programów. No i oczywiście w przypadku tych średnich czy małych makiet to jak najbardziej się sprawdza, bo tutaj możecie trochę poszaleć, troszeczkę polecieć na freestylu. Natomiast w przypadku tak dużych makiet jak miasto, no musicie już na samym początku usiąść i dobrze wszystko zaplanować.
A tam ogrody. No wiesz, figowce, bananowce, daktylowce, wierzby płaczące, brzoza. A tam pałac. Ogromny, przestronny, taka chata i dziedziniec pełen tancerek i wszystkie będą robić tak. A tutaj malutkie geranium.
Z tym, że nie chodzi mi oczywiście o taką skrajność w drugą stronę, gdzie planujecie każdy detal, bo to ciężko przewidzieć i bardzo często podczas budowania makiety miasta dużo rzeczy będzie się Wam zmieniać, dużo rzeczy będziecie poprawiać i przebudowywać. Natomiast ważne jest to, żebyście sobie zaplanowali takie najważniejsze aspekty tej makiety, czyli przede wszystkim jak dużo ona ma być, jakie mają być strefy, czy chcecie jakąś plażę, czy chcecie górę, Czy to miasto ma być wielopoziomowe, czy w ogóle chcecie się bawić w pociągie, jeżeli tak, to czy puścić go górą, czy puścić go dołem, czy na równi z budynkami, czy może na przykład chcecie zrobić metro i ten pociąg niekoniecznie musi jeździć. Tak jak widzicie, jest tego naprawdę sporo, no i każdy z Was musi sobie przed rozpoczęciem budowy usiąść, przeanalizować dokładnie wszystkie plusy i minusy każdej z tych opcji, no i zdecydować, którą z nich ostatecznie wybierzecie, tak aby na przykład w połowie budowania nie okazało się, że to, co już zbudowaliście przez parę tygodni, nadaje się do piachu.
I wszystko to jak krew w piach.
Dlatego na samym początku budowy musicie zastanowić się nad tym, jaką ma mieć powierzchnię, jaki układ Wam się najbardziej podoba, czyli czy chcecie jedną długą ulicę, czy może skrzyżowanie, czy może zakręt, plus też jakich dróg chcecie używać, czy chcecie budować drogi z nowych elementów LEGO, czy użyć starych ulic, może chcecie też budować drogę snotem. Do tego warto sobie ustalić, jakie budynki chcecie koniecznie umieścić w swoim mieście, czy ma być to ratusz, czy ma być to stacja kolejowa, bo już na tym etapie możecie sobie mniej więcej wydedukować, czy wszystko to, co chcecie umieścić na makiecie, na pewno się zmieści. Tak jak mówiłem wcześniej, musicie też się zastanowić, czy chcecie, aby wasze miasto było płaskie, czy może wielopoziomowe. No i oczywiście, czy chcecie tam dawać jakieś takie strefy specjalne, jak chociażby wesołe miasteczko, plaża, czy kawałek lasu. No i dlatego ja też polecam, aby nie przesadzać z ilością tych specjalnych rzeczy w mieście, no chyba że macie naprawdę bardzo dużo miejsca i możecie zmieścić to wszystko, ale wydaje mi się, że lepiej skupić się na jednej rzeczy. Zawsze też możecie zrobić tak, że wasze pierwsze miasto będzie nadmorskie i wtedy budujecie plażę, a jak już po jakimś czasie skończycie całą makietę, no to nic nie stoi na przeszkodzie, aby kolejna wersja miasta była już na przykład ustawiona u podnóża góry albo w jakimś lesie, dzięki czemu każda kolejna makieta może być inna, a wy macie zabawę na parę ładnych lat. Kolejna rzecz, o której chciałbym wspomnieć, jest powiązana z planowaniem i chodzi tu oczywiście o styl i spójność waszego miasta. Bo również na etapie planowania musicie się zastanowić, czy chcecie pójść w same zestawy, czy wolicie budynki montować samemu, czy na przykład pójść w taką opcję jak ja, czyli nieco modyfikować modulary i do tego dorzucać też własne budynki. Niezależnie którą opcję wybierzecie, ja osobiście uważam, że Lego miasto powinno, tak jak każde normalne miasto, być spójne stylistycznie, tak aby te budynki za bardzo się od siebie nie różniły. No bo możecie oczywiście w mieście położyć dinera i obok tego hotel butikowy albo paryską restaurację, ale czy to do siebie tak do końca pasuje?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Oczywiście to jest tylko moje zdanie i wy nie musicie mieć z tym problemu i możecie sobie tak budować, ale wydaje mi się, że fajnie, jeżeli wszystkie budynki w mieście do siebie pasują. No i tu tak naprawdę możecie już zaszaleć, jeżeli chodzi o styl, bo możecie robić to na wzór amerykańskich miast zachodniego wybrzeża, jak chociażby Los Angeles. Możecie sobie zrobić własną wersję Nowego Jorku, albo na przykład zbudować kamieniczki z Paryża, Londynu, czy chociażby Wrocławia albo Krakowa. Opcji jest naprawdę dużo, więc możecie sobie wybrać i tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że fajnie, jeżeli wszystko będzie razem ze sobą spójne.
A to, co na pewno pomoże Wam zadbać o ten styl i spójność miasta, to oczywiście masa detali. Ja zawsze powtarzam, że nawet największa makieta, która nie jest dopracowana i ma w sobie mało szczegółów, traci w odbiorze i prezentuje się gorzej od dużo mniejszej pracy, która jest wypełniona detalami. Dlatego przygotowałem kilka rzeczy, które przydadzą się Wam, jeżeli chcielibyście dodać do swoich miast nieco kolorytu i życia. Naklejki i nadruki to chyba najłatwiejszy sposób, aby urozmaicić wygląd waszego miasta. Ja zawsze, kiedy zamawiam jakieś elementy na Bricklinku czy na Allegro, to sprawdzam też, czy dany sprzedawca nie ma u siebie przydatnych naklejek czy nadruków i oczywiście takim złotym Graalem, jeżeli chodzi o tą tematykę, jest słynny już zestaw z serii LEGO Extra, w którym dostajemy kilka arkuszów dedykowanych naklejek właśnie do miast. Jeżeli udało Wam się to kupić jakiś czas temu po normalnej cenie, no to można powiedzieć, że wygraliście życie, bo dzisiaj niestety ta seria naklejek kosztuje już sporo cebulionów.
Ile?
Na szczęście masę przydatnych naklejek i nadruków znajdziemy w też innych zestawach LEGO, które aktualnie są dostępne. No i oczywiście pierwsze, co przychodzi na myśl, to LEGO City. Tutaj jest masa naklejek, masa nadruków. To jest oczywiste, raczej nie będę tego omawiał, ale oprócz LEGO City możecie też poszukać ciekawych rzeczy, czy to w Jurassic World, czy na przykład w Hidden Side, LEGO Ninjago, czy na przykład w zestawach z superbohaterami z serii DC czy Marvel. Teraz na ekranach widzicie naklejki, których ja użyłem u siebie w mieście i które pochodzą z różnych serii LEGO, które wypisałem obok nich. No i też chciałbym tutaj zaznaczyć, że nie zamykajcie się na to, w jaki sposób dana naklejka czy dany nadruk był wykorzystany w zestawie. Tu możecie kombinować. Jeżeli macie arkusz z naklejkami, to nie musicie go naklejać w taki sposób, jak pokazuje instrukcja, możecie trochę pokombinować. No i oczywiście nie kupujcie zestawu specjalnie dla danego arkusza naklejek. Możecie je znaleźć za naprawdę niewielkie pieniądze, czy to na Bricklinku, czy na Allegro, dlatego przy następnych zakupach polecam Wam dokładnie sprawdzić kategorię z naklejkami i nadrukami. To, co na pewno mocno ożywi Wasze miasto, to oczywiście jego mieszkańcy. Dlatego polecam Wam przy montażu figurek nie ustawiać ich wszystkich statycznie. Oczywiście jak jakaś tam część będzie po prostu stała, to nic złego nam nie będzie. Natomiast starajcie się zainicjować jakieś scenki, to mogą być jakieś nawiązania do filmów, do seriali, czy też do normalnych sytuacji, które zdarzają się w życiu. No i to spowoduje, że wasze miasto naprawdę się ożywi, a osoby, które będą do was wpadać i oglądać waszą makietę, na pewno to docenią. Jeżeli chodzi o to, jakie dokładnie sceny to mogą być, no to już naprawdę ogranicza was wyobraźnia, możecie się tym bawić na różne sposoby i na przykład sezonowo to zmieniać. A na koniec przygotowałem dla Was tak zwaną małą architekturę miejską, czyli wszelkiego rodzaju słupki, hydranty, światła, lampy, czy również oczywiście drzewa. No i tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, pokażę Wam takich kilka małych tutoriali, a w przypadku niektórych z tych rzeczy przygotowałem więcej niż jedną wersję, tak abyście mogli sobie wybrać tą, która najbardziej Wam pasuje.
A zaczniemy od czegoś małego, czyli od słupków, które często możecie w różnych miastach spotkać na chodnikach. Taka najprostsza wersja, której ja używałem w swoim poprzednim mieście, składa się po prostu z dwóch round bricków zakończonych groszkiem. Tutaj nie ma żadnej finezji, ale jest to całkiem fajny, tani sposób, aby zrobić te słupki. Jeżeli chcecie to troszeczkę zupgrade'ować tak, żeby wyglądało lepiej, no to możecie zacząć od groszka, następnie dać taki długi walec i zakończyć wszystko technikowym klockiem z główką na końcu. Istnieje też opcja, aby słupki były nieco chudsze, wtedy potrzebujecie groszka z dziurką, świeczki i czarnego mikrofonu bez nadruku. A jeżeli do tego wszystkiego dodacie jeszcze łańcuch i drugi taki słupek, to wtedy otrzymujecie najbardziej rozbudowaną wersję. Teraz przejdziemy może do hydrantów. Ja przygotowałem dla Was dwie wersje i one tak naprawdę w dużej mierze są do siebie bardzo podobne, bo zaczynacie od czerwonych round bricków, potem dajecie czerwone bricki ze snotem po obu stronach, do którego montujecie dwa srebrne groszki. No i tak naprawdę oba te hydranty będą się tylko różnić wykończeniem, bo w pierwszym przypadku możecie dać taką małą czerwoną miskę, a w drugiej wersji zamontować czerwony groszek, a na to dać kask budowlańca. On ma taką fajną teksturę na sobie, która przypomina właśnie tą z hydrantów. Następna w kolejce jest sygnalizacja świetlna dla pieszych. Możecie użyć takiej najbardziej podstawowej wersji, która była również używana w zestawach z Lego City. Wtedy po prostu możecie wykorzystać ten taki docelowy element, czyli słupek z kwadratową podstawką, a na to zamontować dwie pralki, transparentne round plate'y albo groszki, wykańczając wszystko modyfikowanym plate'em z takim daszkiem. Jeżeli chcecie troszeczkę to zmodyfikować, no to wtedy możecie użyć round tile'a z takim barem skierowanym do góry, trzy świeczki, groszek z dziurką i te same światła, które używaliśmy wcześniej. Jeżeli będziecie zmieniać kolory świeczek, no to wtedy otrzymacie różne wersje takiej sygnalizacji i możecie po prostu wybrać tą, która podoba się Wam najbardziej. Pozostajemy w temacie świateł i teraz zajmiemy się lampami ulicznymi. Zaczynamy od klocka z klipem, do tego wczepiamy pasujący modyfikowany plate, następnie zwykły tile 1x4, do którego montujemy długiego bara, a na górę zaczepiamy taki oto klocek technikowy, do którego możemy przyczepić pasujący modyfikowany plate. Na koniec już tylko kolejny tile 1x4 z zamontowanym żółtym plate'em, który będzie robił za światło i lampa uliczna jest gotowa. Na koniec polecam jeszcze dorzucić znak drogowy, a jeżeli tych lamp ulicznych będziecie mieli więcej, no to oczywiście możecie dodawać różne znaki drogowe, tak aby pasowały do danego miejsca, w których będą się znajdować. Korzystając z tego designu możecie również stworzyć sygnalizację świetlną nad skrzyżowaniem. Wystarczy, że do tego długiego bara zamontujecie kolejny. Na jego końcu natomiast wystarczy wczepić jumpera, do niego domontować plate'a 1x3 z transparentnymi tilami w kolorze sygnalizacji świetlnej. No i dodatkowo możecie też dorzucić na przykład jakąś tablicę informacyjną pokazującą kierunek do jakiegoś specjalnego miejsca w waszym mieście. Ja osobiście polecam jeszcze dorzucić też taki wspornik. On w sumie nie ma żadnej funkcji, po prostu dobrze wygląda.
No i na koniec, tak jak w przypadku lamp drogowych, dodajcie jeszcze jakiś znak drogowy. No i taka sygnalizacja świetlna na skrzyżowanie jest gotowa. Przechodzimy teraz do lamp chodnikowych i parkowych. Oczywiście możecie wykorzystać te, które pojawiają się w zestawach, one same w sobie wyglądają całkiem spoko, ale możecie je nieco zmodyfikować. Ja przygotowałem dla Was dwie wersje i obie są do siebie bardzo podobne, różnią się tylko końcówką, o czym za chwilę się przekonacie. Zaczynacie od tej samej bazy co w zestawie. Na górę dajecie Travis Bricka, czyli takiego bricka, który ma wypustki ze wszystkich czterech stron i po bokach dajecie groszki z dziurką, na górze natomiast zwykły, klasyczny groszek. Z przodu możecie dodać jakieś modyfikowane plejty, tak aby robiły za ozdobę. Ja w tym przypadku użyłem takiego plejta z daszkiem, którego wcześniej używałem przy sygnalizacji świetlnej dla pieszych. No i na koniec musimy już tylko dodać światła po obu stronach lampy. Pierwszą wersję zbudowałem z przezroczystej główki, disha, grosza z dziurką oraz takiego akcesorium od figurki, które można nazwać uchwytem do wałka malarskiego. No a druga wersja to również przezroczysta główka, dish i tutaj na górę dajemy taki modyfikowany round plate z barem, który wykańczamy round tilem. W przypadku jednej i drugiej wersji oczywiście potrzebujemy dwóch kompletów każdej z lamp i teraz wystarczy tylko to zamontować na naszą bazę. Tak prezentują się obie wersje, a Wy możecie wybrać tą, która podoba się Wam bardziej. I na koniec zostawiłem coś, na co część z Was na pewno najbardziej czekała, czyli drzewa. Przygotowałem dwie wersje. Pierwsza z nich będzie taka bardziej budżetowa i prostsza do zrobienia, a ta druga będzie nieco bardziej skomplikowana, no i też niestety nieco droższa. Pierwsze drzewo zaczynamy od 5 round bricków w kolorze Razor Brown, a później idą takie moduły zbudowane z dużych liści, do których musicie zamontować kilka mniejszych listków. No i tutaj możecie się bawić kolorami, to mogą być nieco ciemniejsze odcienie zielonego, mogą być też jakieś jesienne kolory. Tak naprawdę to już zależy od Was. Tutaj tylko zaznaczam, że na środku tego liścia powinny być dwa listki stakowane nad sobą, tak aby spokojnie można było dodawać kolejne warstwy. No i na upartego możecie tych warstw dać dużo więcej, ja dałem akurat 5, a jeżeli chcecie wyższe drzewa, to śmiało możecie to modyfikować. Tak jak widzicie, nie jest to drogie rozwiązanie i nawet jeżeli macie dużo drzew w swoim mieście, no to spokojnie jesteście w stanie tą techniką ładnie wszystko zapełnić. Drugie drzewo będzie zbudowane z roślinek mających 6 łodyżek, jednego Travis Bricka i takich, nazwijmy to, modułów składających się z listków połączonych ze sobą kończynką. Takich modułów będziecie potrzebować dokładnie 22 sztuki i to właśnie dlatego ten rodzaj drzewa jest nieco droższy w zbudowaniu niż to poprzednie. Budowę zaczynamy od czegoś łatwego, czyli wczepienia wszystkich 5 roślinek do Travis Bricka. 4 idą na bok, a jedna idzie na górę. Tak oto powstaje baza, do której będziecie musieli wczepić wszystkie 22 moduły zrobione z listków i kończynek. No i tutaj zaczynają się lekkie schody. Nie jest to nic ciężkiego, ale będziecie musieli troszeczkę pokombinować, trochę poimprowizować. No ja tu od razu zaznaczę, żeby wam podpowiedzieć, nie do wszystkich łodyżek musicie wczepiać te listki. Tak naprawdę nawet w niektórych przypadkach nie będziecie mogli tego zrobić, bo te moduły będą na siebie za bardzo nachodzić. To jest, tak jak mówiłem, taki moment, kiedy trzeba trochę kombinować, trochę poobracać tymi listkami, tak aby było dobrze. Starajcie się po prostu, aby listki były jak najbliżej siebie, tak aby zasłonić jakieś ewentualne dziury i myślę, że po kilku pierwszych razach na pewno dojdziecie do wprawy i kolejne drzewa będziecie budować coraz to sprawniej. I to już chyba wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Oczywiście na pewno w trakcie budowania miasta pojawi się jeszcze kilka innych detali, które będę chciał omówić, ale o tym zrobimy sobie osobny odcinek, kiedy całe miasto nieco się już powiększy. Jestem też oczywiście ciekaw Waszych opinii, więc koniecznie napiszcie w komentarzach, jak podobał się Wam dzisiejszy odcinek i czy te rady przydadzą się Wam w budowaniu Waszych makiet miasta. No i oczywiście możecie też wrzucać swoje pomysły i swoje rady dotyczące budowy metropolii z klocków LEGO. Myślę, że dzięki temu mój film oraz sekcja komentarzy staną się swego rodzaju kompendium wiedzy dla przyszłych budowniczych miast, także piszcie śmiało w komentarzach i pamiętajcie, aby stawić lajka oraz subskrypcję kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Za tydzień wracamy już w końcu do Johnny'ego Thundera, a na dzisiaj to wszystko ode mnie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.